Cześć. Ja też nie wiem, o co chodzi. Właśnie zrozumiałem prawie tajemnicę Trójcy Świętej i znów skończyłem na drzewie. Masz drabinę? Są dwa sposoby na poznanie Pana Boga. Pierwszy to dojście do Boga przez rozum. Każdy z nas szuka prawdy, piękna i dobra. Odkrywając te rzeczy w świecie przyrody, nauki i w drugim człowieku, naprawdę poznajemy Boga. Druga opcja poznania Pana Boga to objawienie. Tutaj Bóg osobiście wkracza w losy ludzkości. W Nowym Testamencie dzieje się coś niezwykłego. Bóg staje się jednym z nas. Ma cudowną mamę, przybranego, lecz szlachetnego ojca. Jezus, bo tak ma na imię Bóg człowiek. Jakby nigdy nic. Rozmawia z ludźmi, ma swoich przyjaciół. Czasem upomina faryzeuszy, którzy myślą, że są fajni, a czasem pociesza biednych. Poza tym uzdrawia, wskrzesza zmarłych, bardzo nas kocha i daje nam prawdy, przy których sam rozum kończy na drzewie. Było już tak blisko. Więcej nie myślę. Chociaż na takim dębie, no to ja bym to zrozumiał. Nie no, jest dobrze. Jestem wiewiórką. Jestem wiewiórką.